Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie, witam gości, ale również naszą ekspertkę, ekspertkę od, w dziedzinie, <laughs> w dziedzinie kosmetologii. Znamy się już od wielu lat, była ambasadorem firmy Eniray Monaco tutaj na, nasz, na, na Polskę, a dzisiaj opowie nam o tych maseczkach Nice Code. To jest jeden z najnowszych produktów, cała linia produktów firmy Greenway Global. I, I o tym posłuchamy. Ja myślę, że to będą bardzo bombowe wiadomości, także oddaję, Bożenko, tobie, tobie głos.
Witajcie serdecznie. Dzisiejsze spotkanie to naturalny kod naszego piękna, tak jak tutaj na slajdzie mamy informację. Kod, który jest tak łatwym kodem do wykonania i do pielęgnacji, do tego, co możemy dać naszej, naszej skórze i sobie, tak na co dzień, w codziennej, krótkiej, aktywnej pielęgnacji. Mówimy tutaj o kosmetykach, które swoją taką historię zaczęły od Japonii. Mówi się, że właśnie <clears throat> maski w płachcie, słuchajcie, mi się może mylić w płacie, bo ja od lat funkcjonuję z nazwą w płacie, więc tutaj może być taka od czasu do czasu przejęzyczenie. Maski w płachcie, z którymi mamy do czynienia, <clears throat> to są maski, które tak naprawdę stworzyły Japonki wiele, wiele lat temu. Potrzebowały pomocy do pielęgnacji po tym swoim makijażu, gejsze właśnie japońskie, potrzebowały pomocy dla swojej skóry po tym swoim makijażu, po tym silnym kryciu, po tych farbach, po tych kosmetykach, których, trwałych kosmetykach, które, z którymi funkcjonowały przez cały dzień. I wpadły na taki pomysł, że właśnie <clears throat> kawałki jedwabiu, które zostają po szyciu kimon, na, zaczęły nasączać wodą różaną i nakładać maski na swoją twarz. Podchwyciły to Koreanki i właśnie Korea, przez to, że tak aktywnie działa w branży kosmetycznej, wprowadziła na rynek europejski maski w płachcie. My tutaj dzisiaj spotkamy się z czterema rodzajami masek, ale dlaczego one są takie dobre? Dlaczego one takie komfortowe dla nas? Dlatego, że materiał, z którego są wykonane. To jest kształt, który jest dopasowany do naszego, do naszej twarzy. Ma odpowiednie tam otwory, tak jak już na pewno widziałyście, i nasączone są bardzo aktywnymi składnikami odżywczymi. Tutaj mu-, mówimy o składnikach odżywczych na poziomie serum. I chciałabym, żebyście też dobrali porównanie ceny maski i ceny serum. <clears throat> W każdej masce mamy dwadzieścia dwa do dwudziestu jeden mililitrów pojemności tej treści, która nasącza nam płachtę, którą później nakładamy na twarz. Składniki są bardzo aktywne i jeszcze taką bardzo ważną rzeczą to jest to, pamiętamy już z Lifting Intense, z Lift Impact, że taki proces najważniejszy, który jest w czasie trwania tego zabiegu, to jest okluzja, czyli pozostawienie na twarzy takiej warstwy, która powoduje to, że składniki aktywne wnikają w głąb skóry. Tutaj właśnie dzięki tym maskom w płacie maska jest nasączona, nakładana na twarz i składniki aktywne zostają przyjmowane przez naszą skórę dzięki temu, że ten płat powoduje to, że jest to taki opatrunek okluzyjny na skórze, ale powoduje to, że te składniki aktywne wnikają głęboko. Pod wpływem tego płatu też nasza skóra rozgrzewa, automatycznie otwierają się pory, które, dzięki którym jest głęboka penetracja tych składników aktywnych, skoncentrowanych składników odżywczych. I tutaj też no, mamy komfort, nie potrzebujemy zmywać tej maski. Jesteśmy z tą maską cały czas. Maseczki też w płacie są świetnym rozwiązaniem bankietowym, świetnym rozwiązaniem na wyjazdy turystyczne. W naszej ofercie znajdziemy tutaj rozwiązania takie, które są dla nas na tu i teraz, ale też rozwiązania takie, którymi możemy sobie uzupełniać, dopełniać, przechodzić do innych takich komfortów, do innego komfortu swojej pielęgnacji. Jest to bardzo ważne, dlatego że potrzebujemy dobrych efektów, potrzebujemy tego, żeby ta nasza skóra faktycznie wyglądała komfortowo. Po to to robimy, żeby właśnie ten płat i ta okluzja, która jest wytworzona na naszej skórze i te składniki, aktywne składniki odżywcze penetrowały, wnikały, a efekt mamy natychmiastowy. I oprócz tego nie musimy poświęcać czasu na zmycie tej maski, na, tym bardziej, że tam nie mamy takiej, takiej okluzji jak przy kremowych maskach czy żelowych maskach, więc tutaj to jest y, numer jeden, możemy sobie zmieniać, nie musimy być przy jednej masce cały czas, mamy spektrum wyboru i dopasowania do swojej potrzeby. Cena też jest ceną no, wyjątkową, bo wiemy, że ona kosztuje trzy czterdzieści euro. Za taką jakość, jaką otrzymujemy, no to są i możliwości manewru jeszcze, doświadczania innych rodzajów tych masek, żeby można było sobie wziąć i wypróbować i korzystać z tego, dopasować do swojej potrzeby. <coughs> Przepraszam, będziemy później mówić o takich wymaganiach, ale to już na końcu, co my musimy zrobić, żeby ta maska naprawdę była tą maską w pełni wykorzystaną, przyjętą przez naszą skórę i żeby ten zabieg był zabiegiem wartościowym, a nie tylko po prostu, żeby on się odbył. Przejdziemy tutaj do pierwszej maski. Pierwsza maska to jest tonizująca maska w płacie, w płachcie z niacynamidem. Co w niej jest takiego dobrego? Tutaj ten niacynamid. Niacynamid, który jest w kosmetyce od kilku, kilkunastu lat, ale jest takim zbawiennym składnikiem, który właśnie będzie oprócz tego, że tutaj mamy <clears throat> pielęgnację taką typową, to angażuje się w takie doenergetyzowanie naszej skóry. To doenergetyzowanie naszej skóry dzieje się właśnie za pomocą właśnie między innymi tutaj niacynamidu, to jest witamina B trzy, która jest potrzebna w takim prawidłowym funkcjonowaniu. Mamy tutaj błyskawiczną poprawę wyglądu skóry, efekt też świetlistości, promienności, takiej jasności. Ja uważam, że ta maska i dla mnie ta maska jest maską, wszystkie maski są bankietowe, ale ta jest typowo, wyjątkowo bankietowa, bo po użyciu tej maski natychmiast widzimy na swojej skórze ten blask, tą świetlistość, rozjaśnienie, wygładzenie kolorytu, ale właśnie tą energię, którą dostajemy, dostaje nasza skóra przy korzystaniu z tej maski. Tutaj ten Niacynamid robi tą dobrą robotę. O blasku już powiedziałam, ale ten blask zawdzięczamy ekstraktowi z czerwonej algi. Ta czerwona alga, która jest zawarta <clears throat> w masce, ona bardzo dobrze dotlenia nam, zwiększa dotlenienie komórek skóry. I właśnie to daje nam świeżość, to daje nam blask. Działa też antyoksydacyjnie, więc to też jest bardzo ważne dla tej naszej ochrony takiego codziennego funkcjonowania. Kolejnym takim bardzo korzystnym, pozytywnym działaniem jest pomoc w regenerowaniu komórki skóry. Z czego to wynika? Komórka skóry zostaje zregenerowana, zostaje odżywiona dzięki obecności witaminy A i bogatego kompleksu aminokwasów. Wiemy, że aminokwasy to są białka, białka, które są potrzebne naszej skórze do tego, <clears throat> żeby wspomagać procesy naprawcze skóry, komórek, z których ta skóra jest zbudowana. Mówimy tutaj o regeneracji, poprawieniu jędrności, elastyczności, czyli też mówimy te białka, które są, no to mówimy o kolagenie, o elastynie. To, co z wiekiem zanika normalnie w pracy naszego organizmu, tutaj dostajemy właśnie uzupełnienie tego, czego nam potrzeba. I dzięki temu, że właśnie jest, są te mm, <laughs> białka, aminokwasy, które są w tej masce i ta witamina A, potem skóra staje się taka bardziej, może nie, bo ona jest zaopiekowana, ale skóra jest taka odporna na działanie czynników zewnętrznych, bo wiemy doskonale, że regeneracja to jest ten proces, żeby dać siłę tym naszym komórkom, tym naszej skórze, żeby ona miała możliwość prawidłowego funkcjonowania, ale i też walki z tymi zagrożeniami. I zmniejsza przebarwienia i ślady <clears throat> po przebarwieniach. Czyli tutaj mamy takie rozjaśnienie, wyrównanie kolorytu, plamy, które są na skórze. One zaczynają się wtapiać w skórę. Nie to, że znikną od razu, ale one się rozjaśniają, są zatarcia. Przy systematycznym używaniu. Ja zauważyłam już po pierwszym zabiegu i dla mnie na przykład ta maska z niacynamidem jest numerem jeden. Ja ją stawiam tak, jak myślałam, że peptydową maskę postawię na podium, a dla mnie maska z niacynamidem jest numerem jeden, ze względu na to, że po zdjęciu maski zobaczyłam świetlistość, jasność, właśnie wyrównanie tego kolorytu, ten efekt taki, zaraz wezmę kartkę i przeczytam Wam swoje spostrzeżenia.
że bardzo przyjemny zapach, lekki, świeży, letni, bardzo dużo preparatów w saszetce jest, daje wygładzenie, wyrównanie kolorytu, elastyczność i komfort. Chłodzi bardzo dobrze, daje odczucie napięcia i bardzo długi czas do nałożenia, bo też starałam się określić czas do nałożenia kolejnego preparatu, więc tutaj po tym preparatu do zamknięcia tego zabiegu, czyli do nałożenia kremu. I przy niacynamidzie ja potrzebowałam co najmniej godziny, półtorej godziny, żeby moja skóra w ogóle jakikolwiek sygnał dała, że ona czegoś potrzebuje. I tutaj możemy z czystym sumieniem, z tym, że wiadomo, że wykonując taki zabieg, my od razu nakładamy krem, ale ja potrzebowałam właśnie dzisiaj dla Was, żeby wziąć dzieci. Wiadomo, każda skóra jest inna, każda potrzeba, wiek, wszystko, no wszystko ma wpływ na to, ale dla mnie to była ważna informacja, żeby podzielić się właśnie z tym, ile czasu mniej więcej potrzeba, żeby w ogóle skóra poczuła jakąkolwiek potrzebę, to czego nie dostała w prawidłowej takiej pielęgnacji. Więc tutaj mamy też piękny koloryt i właśnie to stonowanie takie właśnie jest napisane bardzo ładnie, nazwane tonizująca maska z niacynamidem, więc tutaj mamy też świetne rozwiązanie, ale też mamy bardzo dobre zabezpieczenie przez, przed czynnikami zewnętrznymi. Wtedy, kiedy mówimy tutaj o pracy wolnych rodników, kiedy przed stresem oksydacyjnym, promieniowaniem U V, więc maska, te antyoksydanty i wyciągi aminokwasów mamy bardzo dużo, więc ta siła, ta nasza skóra jest w stanie bronić się, chronić. <clears throat> Dla kogo przeznaczona jest ta maska z niacynamidem? W pierwszej kolejności jest dla osób ze zmęczoną, poszerzałą cerą, czyli to, co mówiłam, że daje tą świetlistość, jasność taką. Przeważnie mam osoby, które mają taki dyskomfort, skórę pozbawioną blasku, skórę matową, z takimi efektami zmęczenia. Tutaj przywra-, przywrócony jest zdrowy wygląd twarzy. Nasza praca, ciągły stres, brak snu, ekspozycja też na zanieczyszczenia środowiskowe. To wszystko osłabia nasz stan skóry i powoduje taki nierówny kolor, ta jeszcze tendencja do palenia papierosów, chociaż staramy się unikać, ale osoby, które palą, więc tutaj też przy tego typu użyciu ta maska będzie spełniała oczekiwania tych osób, żeby wyrównać ten poszarzały koloryt.
W masce, tak jak mówiłam, mamy siedemnaście aminokwasów, które <clears throat> mają bardzo odżywcze działanie i ten niacynamid, który też no, jest świetnym takim i zmiękczaczem i wyrównującym, pracującym z tą poszarzałością skóry, świetnie rewitalizuje, poprawia strukturę i dodaje tej lekkości, świeżości, to czego potrzebuje właśnie ta zmęczona poszarzała, żeby mieć ten promienny, wypoczęty wygląd twarzy. Dla osób przez, przed ważnym wydarzeniem, to co mówiłam, maska bankietowa, typowa, to jest w pierwszej kolejności właśnie, jeżeli wybieramy się na jakiś bal, na rozmowę jakąś, na randkę, na y, spotkanie z koleżankami po latach i chcemy rewelacyjnie wyglądać, polecam właśnie tą tonizującą maskę. Maska dlaczego? Poprawia wygląd skóry ze względu na to, że ma w swoim składzie <clears throat> właśnie ten niacynamid, ale skóra będzie bardzo elastyczna, nawilżona po niej. Mamy tutaj też i kwas hialuronowy zawarty, więc działamy na kilku polach. Odczuwamy, odczuwamy taką lekkość, elastyczność, nawilżenie, to czego potrzebujemy. No i jeżeli mówimy o masce bankietowej, to też wiadomo, wychodzimy na imprezę, wychodzimy na spotkanie, idziemy na sesję zdjęciową, czy wychodzimy na randkę, tutaj wykonujemy makijaż. I świetnie sprawdza się nawet przed lekkim makijażem. Nie musimy dawać czegoś ciężkiego, a skóra jest świetlista, piękna, jasna. <clears throat> Dla osób z cerą odwodnioną i suchą, żeby uniknąć tego efektu ściągnięcia, efektu mm, szorstkości, skłonności do podrażnień. Dzięki hialuronowi sodu mamy tutaj też jeszcze trehalozę, betainę, które pomagają właśnie odbudować tą barierę hydrolipidową. To, o czym zawsze mówię, że to jest taki, taki najważniejszy element pielęgnacyjny, odbudowa bariery hydrolipidowej i zatrzymanie wody w skórze. Już po jednym użyciu odczuwamy miękkość na skórze, komfort i systematyczne stosowanie tej maseczki będzie powodowało to, że zapobiegniemy nadmiernemu wysuszaniu naszej skóry. Dla osób z cerą problematyczną. Tutaj <clears throat> Mm. Skupiamy się na cerze osób, które mają problemy z nadprodukcją sebum, z trądzikiem, z tym, że ta skóra się błyszczy, pozostają zaczerwienienia, pozostają takie otoczki brzydkie po tych wszystkich niedoskonałościach, które pokazują się na skórze. Niacynamid w maseczce ma działanie przeciwzapalne, ma działanie antybakteryjne, odpowiada za likwidację tych stanów zapalnych, wspomaga redukcję stanów zapalnych i też wspomaga redukcję niedoskonałości, które właśnie te cery problematyczne, z którymi te cery problematyczne się borykają. Pomaga też regulować wydzielanie sebum, zwęża pory, wyrównuje koloryt skóry. Uważam, że to jest bardzo ważne przy tego typu cerze, bo te osoby naprawdę borykają się z różnymi takimi, no z dyskomfortem swoim. Dzięki temu ta maska też jest dobrym wyborem, które chcą zadbać o tą skórę właśnie przy tendencji do powstawania niedoskonałości i dużej ilości sebum. I jeszcze jedno dla mieszkańców miast i osób narażonych na smog. Tutaj zanieczyszczenia środowiska, różnego rodzaju spaliny, smog, pyły zawieszone. No ta pora roku jest szczególną porą roku, jak się mieszka na osiedlu domków, kiedy ludzie palą nie wiadomo czym, nie wiadomo jakiej ilości, więc wychodząc na spacer wieczorem, to wszystko tak naprawdę zostaje na naszej skórze, przyspiesza proces starzenia. Dzięki właśnie antyoksydantom tutaj mamy witaminę A zawartą w tej masce i niacynamid. Na, o, te dwa składniki neutralizują działanie wolnych rodników, pomagają skórze bronić się przed negatywnym wpływem środowiska i przy regularnym stosowaniu chroni, maska chroni skórę przed stresem oksydacyjnym i wzmacnia jej naturalne mechanizmy.